Dzień dobry, nazywam się Emilia Żdanowska i jestem ze Szkoły Józefa Ignacego Kraszewskiego w Wilnie, a jest to program Młodzi Pytają. Dziś moim gościem jest Kamil Zalewski, jest korespondentem Polskiego Radia na Litwie. Cześć, Kamil.
Cześć, dzień dobry.
Dziennikarz, skąd się wzięło to marzenie?
Odkąd pamiętam, chciałem być dziennikarzem. Oczywiście kiedyś, gdy byłem jeszcze w szkole podstawowej, kiedy gdzieś tam zakiełkowała mi ta myśl, nie spodziewałem się, że tak naprawdę nie spodziewałem się, że stanie się to moim sposobem na życie. Wydaje mi się, że dziennikarstwo pociągało mnie przede wszystkim z tego względu, że lubię ludzi, lubię słuchać ludzi, lubię opowiadać o ludziach, o tym, co się dzieje. I to tak w zasadzie od małego, nie ma co ukrywać, ale takie osoby jak ja lubiły różne kiedyś klasowe ploteczki <laughs> albo też wśród znajomych różne takie rzeczy. I rzeczywiście miałem ochotę gdzieś tam od zawsze przenosić to najpierw może na papier, gdzieś tam kiedyś nawet sobie różne artykuły w gazetach czytałem na głos, kiedy oczywiście zacząłem zakochiwać się w zasadzie w radiu i nawet pamiętam w dzieciństwie troszeczkę udawałem sobie, że jestem w radiu, że pracuję w radiu, ale tak na poważnie to gdzieś tam w szkole średniej to się zaczęło, ta myśl zaczęła kiełkować, kiedy musiałem w zasadzie decydować o tym, kim będę chciał zostać w życiu i co robić. Paradoksalnie zdawałem maturę z biologii, żeby było jasne, nie skończyłem żadnego w ogóle humanistycznego przedmiotu, czy też kierunku ostatecznie. Ale to też wynikało przede wszystkim z zainteresowań moich, bo wiadomo, dziennikarz musi mieć dosyć rozległe zainteresowania, więc w tym przypadku również było tak, że z jednej strony interesowały mnie przedmioty humanistyczne, takie jak historia, takie jak język polski, bo przecież żeby być dziennikarzem, polskim dziennikarzem, trzeba mówić bardzo dobrze po polsku, trzeba świetnie znać polszczyznę, trzeba operować językiem, operować słowem.
Powiedz mi proszę, a co najbardziej pociąga w pracy radiowca?
<laughs> Mikrofon? <laughs> Nie, może nie tylko mikrofon. Oczywiście lubię mikrofon. Nawet jak tutaj mówimy do mikrofonu, to jeszcze zanim zaczęliśmy rozmowę, mówiłem, że brakuje mi jeszcze słuchawek do tego wszystkiego. W pracy radiowca jest pewnego rodzaju magia, bo radio to magia. Może w dzisiejszych czasach Troszeczkę inaczej konsumujemy treści, które znajdują się w radiu.
Mhm.
Młodzież też na pewno inaczej podchodzi, ale ja odkąd pamiętam, mi słuchaniu radia towarzyszyła taka pewna intymność, że słucham drugiego człowieka albo też muzyki, która płynie z głośnika i z jednej strony mogę sobie wyobrazić na podstawie głosu, jak ten człowiek wygląda. Tak naprawdę nie wiem, kto to jest.
Mhm. No dziwnie, no.
Jest to taka osoba bliska z jednej strony, bo czy to popołudnia, czy też wieczory spędza się z tym właśnie głosem, który towarzyszy nam w domach. A z drugiej strony, jak słucham radia, albo gdy jestem w radiu, gdy przygotowuję materiały do radia, gdy zakładam słuchawki, włączam mikrofon, to mam wrażenie, że przenoszę się do innej rzeczywistości. Brzmi to dziwnie, nie wysyłaj mnie do psychiatryka, <laughs> ale powiem tobie tak, że jak zakładam słuchawki i zaczynam mówić do mikrofonu, no to nagle widzę więcej, szerzej.
Mhm, no.
Dla mnie to wszystko składa się na pewnego rodzaju magię. No i tutaj podkreślę, że troszeczkę inaczej wygląda praca w studiu, kiedy mówi się do pojedynczego, <laughs> kiedy mówi się do mikrofonu, kiedy ma się przed sobą monitor, kiedy trzeba wyobrazić sobie słuchaczy albo też odbiorców, a inaczej wygląda właśnie praca, kiedy pracuje się jako reporter, ja jako korespondent pracuję, kiedy wychodzi się na ulicę, kiedy wychodzi się do ludzi i trzeba porozmawiać z ludźmi.
No.
Najważniejsze to trzeba zachęcić tych ludzi do rozmowy, bo większość osób po prostu boi się mikrofonu.
No rozumiem, sama boję się bardzo mikrofonu.
<laughs> Trzeba się przyzwyczaić.
To powiedz mi jeszcze proszę, może co jest najtrudniejsze w życiu dziennikarstwa, czyli czy tempo może, czy odpowiedzialność?
Znaczy, decydując się na pracę w tym zawodzie, byciu dziennikarzem, trzeba pójść ze sobą na pewne kompromisy. Przede wszystkim w przypadku pracy radiowca to jest tak, że nie pracuje się od 8 do 17. To nie jest, jak to niektórzy w trakcie mego życia zawodowego powtarzali, to nie jest przerzucanie żadnych ziemniaków gdzieś tam w magazynie, czy praca ekspedientki, czy kogokolwiek takiego. To jest jednak praca w nienormowanych godzinach, więc trzeba być świadomemu, że przychodzi się do pracy na 5, zaczyna się o 6, czasem kończy się o 9, potem trzeba się przygotować do następnego programu. To w przypadku pracy w studiu. A jeżeli chodzi o pracę w tym charakterze, w którym teraz najczęściej oczywiście występuję, czyli pracę korespondenta, no to tutaj te nienormowane godziny pracy wyglądają tak, że jeżeli coś się dzieje, to ja to robię. Decydując się na tego typu pracę, trzeba pamiętać, że to Styl życia, że decydujemy się na tego typu styl życia. Jeżeli mamy chłopaka, dziewczynę, żonę, męża i tak dalej, to oni też muszą być świadomi tego, że no, niestety jesteśmy na wakacjach, coś się dzieje i trzeba o czymś takim opowiedzieć. Dlatego wydaje mi się, że to jest najtrudniejsze w tej pracy.
Mhm.
Przekonanie siebie do tego, że okej, wszystko jest fajnie, mogę mieć, nie wiem, cały tydzień wolnego, ale kiedy przychodzi co do czego, no to niestety przez 3 dni na przykład pracuję przez wiele, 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 wiele godzin. Specyfika mojej pracy jako korespondenta Polskiego Radia jest też taka, że kiedy programy, anteny Polskiego Radia wymagają na przykład wejścia na żywo i tak dalej, no to takie wejście na żywo też trzeba zrobić, trzeba się połączyć oczywiście z rozdzielnią w Polskim Radiu.
Mhm.
Wcześniej oczywiście dogadać się z wydawcą, a także z prowadzącym, ustalić to, o czym będziemy rozmawiać i tak dalej.
Zrozumiałam. A może ty mi jeszcze możesz powiedzieć, jak wygląda twoje przygotowanie do audycji? Czy może jakieś rytuały masz albo coś takiego?
Nie, rytuałów nie mam. Znaczy, jest tak, że trzeba na pewno rozgrzać swój aparat mowy, bo w radiu dykcja jest bardzo ważna. Pracujemy głosem, więc odbiorca z jednej strony musi słyszeć ten przyjemny tembr, można powiedzieć, brzmienie głosu, z drugiej strony no, musi rozumieć, o czym mówimy, prawda?
Mhm.
Czyli nad dykcją trzeba na pewno solidnie popracować, zrobić sobie krótkie ćwiczenie, jakieś masaże czy coś takiego. Ostatnio to jest bardzo popularne. No i wtedy można oczywiście nagrywać, ale przygotowując swoje materiały, czy też przygotowując się do jakiegoś wejścia na żywo, robię notatki, bo muszę, nawet nie chodzi o to, że łatwiej, tylko po prostu można czasami przeoczyć pewne rzeczy.
No tak łatwiej.
To tak z jednej strony. Z drugiej strony, no, jeżeli używamy jakiegoś nazewnictwa, czy też posługujemy się cyframi, liczbami, no to nie wszystkie jesteśmy w stanie zapamiętać, prawda? Więc tutaj takie rzeczy, takie notatki też są dosyć istotne, takie ułożenie sobie planu, plus przygotowując korespondencję, to jest taki materiał krótki do minuty czasu, no, po prostu muszę napisać ten materiał, żeby zmieścić się w tych ramkach czasowych, bo to kolejna trudność, a w zasadzie potem już ułatwienie w tej właśnie pracy, że trzeba o czymś opowiedzieć, używając niewielkiej ilości słów, czyli dużo treści, mało słów.
No. Mhm. Jeszcze chciałam może zapytać, może masz jakieś historyjki takie śmieszne, które są powiązane z twoją pracą?
<clears throat> Trzeba było mi się przygotować do tej rozmowy. Żartuję oczywiście. Historyjek jest cała masa, bo w różnych redakcjach, na różnych antenach pracowałem.
Mi zazwyczaj, gdy ktoś mnie pyta o takie rzeczy, przychodzą do głowy takie historie jak na przykład rozmowa z kimś przez telefon przy włączonym mikrofonie, bo takie rzeczy się zdarzały, szczególnie na początku mojej kariery radiowej, kiedy to siedziałem w studiu i ktoś zostawił włączony mikrofon, a ja jeszcze tak zbyt mocno, albo też może się przyzwyczaiłem i nie zwracałem uwagi na czerwoną lampkę. I na przykład ktoś dzwonił, leciała sobie piosenka na antenie, a jednocześnie był włączony mikrofon i ja sobie mówiłem, pamiętam, że kiedyś, gdy pracowałem w rozgłośni w Suwałkach, zadzwoniła słuchaczka, odebrałem telefon i ona mówi do mnie: Kamil, Kamil, ale ty jesteś na antenie. <laughs> To było nawet zabawne. Tutaj w Wilnie pamiętam, gdy pracowałem już, gdy współpracowałem już z radiem z Nadwili, to nagle w całym budynku, w którym mieści się ta rozgłośnia, zabrakło prądu. No, tego zasilania awaryjnego starczyło mniej więcej na 20 minut. W międzyczasie nasz dyrektor muzyczny Mariusz wpadł chyba do studia dosłownie pół minuty, może 10 sekund przed tym, jak nagle pum, cała energia w studiu zniknęła. Taki zdyszany, bo windy nie pracowały w budynku, a radio mieści się na 18 piętrze. Zdyszany i zapytał, co jest grane? <laughs> Gramy jeszcze? Ja powiedziałem już nie.
Mogę się podzielić, na przykład kiedy dzisiaj zbierałam się tutaj i kiedy my zaczynali tylko wszystkie te nagrywania, to mama mnie zapytała się, a z kim nagrywacie, bo już mówił Kamil Zalewski.
Mhm.
Kamil Zalewski?
Kto to taki?
<gasps> Nie, na odwrót, Kamil Zalewski.
<laughs>
No to mama cały czas mnie szykowała, no to zbieraj się, zbieraj się.
No to bardzo miło.
No to tak było.
Tak, to bardzo, bardzo miłe. Chcesz zostać dziennikarką?
<laughs> Bardzo.
Bardzo.
No czyli kiedy byli te warsztaty same pierwsze w szkole, to jakoś zamyślałam się, może mi to podejdzie, może... No takie coś myśli miałam. I kiedy miała pierwsze takie reelsy, które my nagrywali, to ja poczułam się, no to coś mojego, coś mi trzeba popróbować. To
To jest piękne. Nagrywasz reelsy i już jesteś dziennikarką w pewnym sensie, prawda? W dzisiejszych czasach. A my kiedyś robiliśmy radiowęzeł w szkole, żeby gdzieś tam dotknąć tego właśnie dziennikarstwa i żeby potem nawet mieć co napisać w CV. A dzisiaj robienie reelsów i montowanie takich materiałów jest fantastycznym CV. Tak mi się przynajmniej wydaje.
stereotypowo zawsze wiedziałam, że dziennikarze nic się nie boją. Czy w ogóle, czy coś boisz się, czy nie?
To znaczy tak, dziennikarze boją się, obawiają się wielu rzeczy. Oczywiście dziennikarstwo to zawód dla ludzi o mocnych nerwach. Mimo wszystko trzeba mieć też grubą skórę i to jest też na początku kariery dziennikarskiej może dosyć ciężka sprawa, bo nie wszystko spływa po nas jak woda po kaczce, a jednak no, Trzeba pamiętać, że musimy być odporni na krytykę jako dziennikarze.
Mhm.
Jeżeli popełniamy błędy, no to też trzeba argumentować, jeżeli ktoś nam zarzuca błędy, a my jesteśmy pewni naszej racji. Trzeba pamiętać, że obowiązuje nas prawo prasowe dziennikarzy, że obowiązuje nas etyka pracy, pewnego rodzaju kodeks pracy, że takie prawdziwe, poważne dziennikarstwo to nie jest bulwarowa prasa, czyli ta żółta prasa, chociaż w dzisiejszych czasach dominują clickbaity, czyli jak sami wszyscy widzimy w internecie głośne nagłówki, klikamy sobie w dany artykuł, a potem z tego artykułu nic nie wynika.
Mhm. Mhm.
Moim zdaniem to wszystko psuje dziennikarstwo i wizerunek dziennikarza.
Mhm.
Niestety, ale tak bywa, jak w zawodzie pojawia się zbyt wiele osób, które robią tylko copy-paste albo coś podobnego. Jasne, jest też bardzo takie rzetelne, uczciwe dziennikarstwo. Są periodyki, są gazety, są portale internetowe, które zajmują się poważnym dziennikarstwem, nie tylko clickbaitami.
Mhm.
Warto sobie czerpać właśnie stamtąd informacje. Wracając do twojego pytania, no dziennikarze oczywiście obawiają się o swoje zdrowie. Stres to nieodłączny jednak element tej pracy, a wiadomo, jak stres wpływa na zdrowie. Czasami dziennikarze obawiają się zadawać pytania, jak rozmawiam z kolegami czy też koleżankami. Jasne, każdy z nas na konferencjach prasowych na przykład ma przygotowane pytania i tak dalej, ale gdzieś tam z tyłu głowy na pewno dla wielu osób kołacze się myśl, czy na pewno warto zadać to pytanie, czy nie wyjdę na idiotę, czy nie zostanę źle odebrany, czy coś podobnego.
Mhm.
No ale to są takie rzeczy, które towarzyszą codziennie praktycznie każdemu z nas. Oczywiście są obawy, że nie przyjdzie nasz gość, albo też nie uda nam się nagrać dobrego programu, albo zrobię program tendencyjny, czy coś w tym stylu. No to są takie zwyczajne obawy, bardzo ludzkie, bardzo przyziemne moim zdaniem.
Mhm.
Podejrzewam, że korespondenci wojenni mają całkiem inne obawy związane oczywiście z relacjonowaniem jakichś ważnych wydarzeń z linii frontu, że tak powiem.
Mhm.
Tam można nawet zginąć, więc ten rodzaj obaw czy też stresu jest naprawdę różnorodny. My siedząc tutaj, w tym studiu, w ciepłym, przyjemnym, jednak możemy szczęśliwie mówić o innego rodzaju stresie, czyli tremie przed mikrofonem, prawda?
Mhm. No, to prawda. Jeszcze, jak sądzisz, dziennikarstwo to jest zawód czy więcej pasja?
Styl życia, ja bym powiedział styl życia, ale taki styl życia, że trzeba umieć postawić sobie granicę między pracą, bo ta praca wciąga, ona potrafi być niemalże jak narkotyk, a życiem prywatnym. To jest ciężkie, to jest trudne. Widzę to po sobie, dlatego że kiedy zaczyna interesować mnie jakiś temat, kiedy Przygotowuję jakiś materiał, no to naprawdę spędzam dużo czasu nad zrobieniem czegoś takiego i wtedy gdzieś tam to życie osobiste odchodzi na dalszy plan. A to jeżeli żyjemy tak cały czas, to bardzo krótka droga do wypalenia zawodowego, a wypalenie zawodowe, no wiadomo, kończy się przede wszystkim odejściem z zawodu albo znienawidzeniem tego zawodu, prawda?
Mhm. Ja jako osoba, która chce zostać dziennikarzem, to jaką radę dałbyś dla młodej osoby, która chce zostać dziennikarzem?
Mhm. Mhm. Mówiącym po polsku, tworzącym materiały w języku polskim, tak?
Tak.
Albo niezależnie od tego, czy po polsku, czy po litewsku będziesz tworzyć materiały, musisz znać jeden i drugi język jak najlepiej.
Ogółem.
To pierwsza rzecz. Druga sprawa, będąc na tym etapie życia, na którym jesteś, ja bym radził dużo pisać, znaleźć sobie jakieś miejsce, z którym mogłabyś współpracować, żeby ktoś mógł fachowo ciebie ocenić, albo przygotowywać, tak jak wspomniałaś, reelsy, tylko żeby to robić oczywiście na takim fajnym, profesjonalnym poziomie, czyli dowiedzieć się, jak to przygotowywać, jak to robić.
A w ogóle kiedy zaczynałeś swoją ta droga do dziennikarstwa, to teraz trudniej, czy kiedy tylko zaczynałeś? No, w sumie rozumiem, że było...
Wejść do zawodu, tak?
Tak.
Pewnie pytasz o wejście do zawodu. Wydaje mi się, że wtedy było trudniej. Zdecydowanie. Teraz jest to wiele łatwiej. Jest więcej możliwości przede wszystkim. Wydaje mi się, że no dzisiaj możesz być dziennikarzem, czy to radiowym, czy telewizyjnym, w zasadzie nie mając jakiejś infrastruktury, zaczynasz budować swoje zasięgi w mediach społecznościowych, czy też na YouTubie, czy gdziekolwiek indziej i w ten sposób można też zostać dziennikarzem, zacząć współpracować z różnymi mediami.
Mhm.
Tak dzisiaj wygląda też ścieżka kariery wielu osób, że najpierw zaczynają istnieć w mediach społecznościowych, potem dostają propozycję współprowadzenia czegoś, prowadzenia, robienia różnych materiałów i tak dalej. Kiedyś tak nie było.
A czy możesz stwierdzić, że dziennikarstwo to codzienne odrabianie lekcji?
Niestety, ale tak jest. Trzeba codziennie trzymać rękę na pulsie. Trzeba, no, przygotowując dany materiał, no, trzeba zrobić research jednak mimo wszystko. Albo ewentualnie poszukać ekspertów, którzy ci wyjaśnią, o co chodzi, jeżeli samemu się nie wie. Tak jak wspomniałem, to praca z ludźmi. Pytamy ludzi przede wszystkim o różne rzeczy i potem staramy się jako dziennikarze wyjaśnić te rzeczy naszym odbiorcom, czyli z tego języka specjalistycznego trzeba też często przetłumaczyć to na język troszeczkę prostszy dla odbiorcy, rzecz jasna, więc każdego dnia no, trzeba usiąść i tę pracę domową odrobić, ale żeby nie straszyć nikogo <laughs> odrabianiem pracy domowych przez całe życie albo przez dużą część życia zawodowego, to powiem, Powiem tak, że z biegiem czasu nabiera się doświadczenia, z biegiem czasu dziennikarze też uczą się wielu rzeczy po drodze, no i po tych 10, 20, 30 latach samemu można być ekspertem w kwestii wielu zagadnień.
Bardzo dziękuję, Kamilu, że dzisiaj ze mną porozmawiałeś.
To już wszystko.
No to już wszystko <laughs> niestety, jeszcze by porozmawiali.
Pytania się wyczerpały.
To bardzo dziękuję, było bardzo miło z tobą prowadzić rozmowę.
<laughs> Dzięki za zaproszenie.
Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia.